Ruch obiegowy Ziemi. Ziemia krąży po orbicie wokół Słońca. Jedno pełne okrążenie zajmuje Ziemi trzysta sześćdziesiąt pięć dni i sześć godzin. Dlatego co cztery lata mamy rok przestępny, czyli taki, który trwa trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Oś Ziemi to taka umowna linia łącząca dwa bieguny, przebiegająca przez środek naszej planety. Oś Ziemi jest nachylona w stosunku do orbity, po której Ziemia krąży wokół Słońca. Dlatego w zależności od miejsca, w którym znajduje się Ziemia podczas swojej wędrówki, różne obszary Ziemi są w różnym stopniu oświetlone i nasłonecznione. Dzięki temu, między innymi w Polsce, mamy pory roku. Latem część Ziemi, w której znajduje się Polska, jest mocniej naświetlona. Dni są wtedy długie, a temperatura powietrza wysoka. Zimą ta część Ziemi, w której znajduje się Polska, jest słabiej naświetlona. Dni są wtedy krótkie, a temperatura powietrza niska. Często panuje mróz. Na północnych i południowych krańcach Ziemi, w okolicach biegunów, są takie okresy w roku, gdy słońce w ogóle nie zachodzi. Mówimy wtedy, że trwa dzień polarny. Wtedy słońce cały czas znajduje się nad widnokręgiem. W innej części roku na obszarach w pobliżu biegunów Ziemi panuje noc polarna. Słońce wtedy w ogóle nie pojawia się nad widnokręgiem.